Drodzy wyborcy Pawła Kukiza, to jest tak. Jak referendum robi Platforma, to jest fajne, to jest po pierwsze. Jak inni, to już tak może mniej. A poza tym zapamiętajcie sobie, że chcecie Jowów, ale tak naprawdę chcecie systemu mieszanego i to jest kolejna sprawa. A tak naprawdę to i tak nic się nie stanie, bo referendum nie będzie ważne, więc dzisiaj wam obiecamy coś, bo za tydzień są wybory prezydenckie, druga tura, w której i wybory, w których prezydent Komorowski, i to chyba wszyscy przyznają łącznie z Platformą Obywatelską, radzi sobie, mówiąc eufemistycznie, średnio, nie wiedząc na przykład, że nie może jakiegoś pytania również zadać, bo też już taka wtopa, jak już wyrażamy się w ten sposób, była.
Od capienia do wtopy, tak, dzieje upadku.
Więc drodzy wyborcy Pawła Kukiza, wiecie, że nic nie wiecie. Ja na waszym miejscu bardzo bym się zastanowiła, czy uwierzyć w te Jowy, bo ja widziałam wizyty Pawła Kukiza w Wielkiej Brytanii, relacje, i on miał zdecydowanie na myśli, moim zdaniem, fatalny system brytyjski.
Dobrze.